Cześć Wam, to ja, Tmry, i dziś unboxing paczuszki od widza, to się w sumie do tego zaliczę, tak myślę. Napisała do mnie jedna osóbka na O L X-ie ostatnio i powiedziała, że chce mi wysłać model, który jej za bardzo nie wyszedł, żebym ja sobie z nim tam coś wymyśliła. Więc uznałam, dobra, wezmę, czemu nie? I a tak od tutaj właśnie odebrałam taką paczuszkę z paczkomatu. Mamy tutaj liścik. Cześć, to jest paczka z modelem na rzeźbienie. Mam nadzieję, że podołasz zadaniu, a nie tak jak ja. Oj tam, oj tam. W paczce znajdziesz też coś dla Lilki. Pracuję w sklepie zoologicznym, kocham psiaki i nie byłabym sobą, gdybym nic nie wrzuciła dla psa. Ojejku, dziękujemy bardzo. Zaraz zobaczymy, cóż to jest. <laughs> Praca w zoologicznym. W sumie ciekawa praca. Myślałam kiedyś nad tym, żeby iść, ale nie wiem, czy bym psychicznie wyrobiła z gryzoniami. W sensie. Dobrze, ale zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu jest ten konik i to była klacz Clydesdale ze Schleich, tylko yy, nie wiem która, ale chyba ta nowsza, ta taka gniada z Sabino. Tak mi się grubo <laughs> wydaje. O rany. Tak, to był chyba dokładnie właśnie ten model, który mam na myśli. Tadam! Tak wygląda. Mm. Mm. W życiu bym nie poznała, że to jest ten model. To chyba jest, tak myślę, właśnie ta kłusująca ona chyba jest, z tego co kojarzę. Nie wiem. Ale no powiem szczerze, że świetną bazę jest ten, to coś, to jest świetna baza właśnie pod rzeźbienie. Oczywiście nóżki będę musiała zrobić inaczej, ale no głowę, spójrzcie, mam już gotową tak naprawdę do rzeźbienia szczegółów. Jeszcze troszeczkę będę ją musiała chyba tylko tutaj wychudzić, żeby nie była tak okrągła. I będziemy rzeźbić. Ja ostatnio polubiłam bardzo rzeźbienie, naprawdę, ponieważ robię Drastic Customa żywicy z Breyer. Pewnie widzieliście zdjęcie na społeczności i naprawdę bardzo to polubiłam. Naprawdę. Okno. Więc myślę, że z tego też coś na pewno tutaj będzie, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Spójrzcie, tutaj ma już dziurkę pod ogon. Uszy może zostawię, a może zrobię swoje, zobaczę. Ale bardzo, bardzo dziękuję w ogóle za wiadomość i za zainteresowanie. Tutaj mamy coś gratisowego, widzę. I to jest spray. I co my tutaj mamy ciekawego?
O! To jest farba od Liquitex i to jest farba, po prostu biała farba. Chyba tylko. Nie miałam jej wcześniej, powiem szczerze. Ale dzięki, na pewno wypróbuję, gdyż akurat kończy mi się biała farba <laughs> w sprayu. I bardzo chętnie wypróbuję, jak się jej używa, bo też widziałam kiedyś gdzieś tam w sklepie. A, a spoko. To jest prawie cała puszka, więc serio dzięki. Yy, tak, i tutaj mamy smaczki dla pieska. Uuu, a co my tutaj mamy? Ojejku, coś takiego. To są gryzaki. Yy, tutaj jest gryzak na takim drewienku. Nie, nie kojarzę z jakim, ale wiem, że widziałam właśnie coś tego typu właśnie w sklepach. Tutaj jest jakaś mini kiełbaska, kabanosik czy coś. I tutaj są takie kostki, a ja też widziałam w sklepie. Coś w tym stylu właśnie. Bardzo dziękuję, bo one są jej rozmiaru, naprawdę. Te przynajmniej. Te są trochę duże. Tak, ona jest mała. Ale myślę, że co ją zajmie na długo, bo kiedyś dostała właśnie gryzak. Tylko nie pamiętam, co to było teraz. To była taka kurza łapka. Ona była jeszcze większa od tego. No ona po prostu siedziała i gryzła przez cały <laughs> dzień. Więc bardzo dziękuję, to na pewno się przyda. Ona kocha smaczki, więc myślę, że jej to zasmakuje. Bardzo dziękujemy. Nie będę jej na razie dawać, bo dzisiaj już dostała swoją porcję smaczków y, przy treningu, że tak powiem. Więc y, dam jej wtedy jutro. I dam ci relację, czy jej posmakowało. Tak. A tymczasem bardzo, bardzo dziękuję za paczkę i w ogóle za, za, za zainteresowanie. Ja na pewno coś z tym modelem tutaj wykombinuję, jestem tego pewna, tylko jeszcze nie wiem co, ale no tak czy siak jest świetną bazą właśnie pod rzeźbienie i, i pod moją naukę tutaj aktualnie. Ja Wam zresztą pokażę, na jakim jestem aktualnie etapie z tą żywicą z Breyer. Tam sobie stoi, tutaj są aktualne moje customy, które robię. Tego w sumie już skończyłam, jeszcze zostało mi tylko utrwalenie farby na ogonie i na grzywie werniksem. I jak się utwardzi, to będę, utwardzi, to będę mogła go wysłać. Tutaj stoją takie, no ten tutaj jeszcze, jeszcze tylko ma podkład, ten tutaj ma też podkład, a ten, spójrzcie, wyrzeźbiłam mu pysk na razie i szyję od nowa. Tak to wygląda i naprawdę jestem mega, mega zadowolona z efektu. Na początku, jak wyrzeźbiłam mu te chrapy, pewnie to, to co widzieliście wtedy na zdjęciach, to mówię, kurde, niby fajne, a niby trochę jak mors. Ale spójrzcie, jak to teraz super wygląda. Aż mi żal będzie go normalnie oddawać, bo ja się za niego wymieniam.
W zamian za Adiach. Adajach? Adaja. Nie wiem, jak to się czyta. Z Breyer. Ten Adiach H P, tak się pisze. Tak czy siak. No i pierw właśnie muszę go tutaj jeszcze wykończyć. Dużo tutaj mi zostało, zwłaszcza nogi. Ale teraz jak będę rzeźbiła, to zabiorę się za oczy, bo mają takie trochę płaskie i tutaj muszę tutaj no, pobawić się z tym. No i też niedługo pójdą uszy, grzywa i będę robiła dalej ogon i wtedy wezmę się, tutaj jeszcze trochę mięśni muszę dorobić, żył, no i wtedy wezmę się za nóżki. Przecież to jest istna poracha. Ale najważniejsze, że stoi. Teraz, bo wzięłam mu dremelem, zrobiłam na płasko tutaj kopyta, no i tak, będę musiała jeszcze strzałki wyrzeźbić. Także ten, ten, one tutaj są w kolejce. Ten źrebaczek tutaj leży. On będzie robiony na maść tarantowatą i najprawdopodobniej będzie właśnie, będę go malowała na live'ie, który będzie najprawdopodobniej w sobotę. Albo w niedzielę. Jeszcze zobaczę. Na pewno ogłoszę. Kilka dni przed. Tutaj, spójrzcie, szykuje się mój najlepszy bułanek ever, którego do tej pory w ogóle robiłam. No, jest, już dla mnie jest przepiękny, naprawdę. Yy, nie wiedziałam, jakie kolory za bardzo dobrać, bo robiłam na wzór zdjęcia i później dodałam koloru, którego nigdy nie dodawałam do błanków i po prostu to był strzał w dziesiątkę. Wygląda jak dla mnie cudownie i gdyby nie to, że jest już sprzedany, to bym go sobie po prostu zostawiła. Tak, będę musiała to powtórzyć. Mam w planach zrobić tego typu maść na dwóch modelach już właśnie w L B. Jednego będę tak robić w tradzie i chcę zrobić taką maść dominantę, tylko że pierw go muszę nabyć, to po pierwsze, a po drugie będzie troszeczkę ciemniejszy, w sensie na łopatkach i będzie jeszcze najprawdopodobniej miał gwiazdki, chciałam powiedzieć, <laughs> jabłka, jabłka, mm, tak. A ten pan tutaj także już jest zarezerwowany aktualnie i on będzie izabelowaty z odmiankami. I tak, już robiłam Izabelka, ale dostałam właśnie zamówienie na jeszcze jednego. Więc też już niedługo zabiorę się za niego dalej, bo zrobiłam mu część preppingu. Dzisiaj najprawdopodobniej jeszcze wezmę się za resztę preppingu i będę dalej działać. Nie chcę, wiecie, tak wszystkiego naraz zaczynać i bo tego jest jednak dużo naraz, że nie powiem, że nie, jeszcze tutaj stoi taki, taka pani, ale to na spokojnie. Na nią muszę mieć wenę, bo to jest duży <laughs> model. I arkę do tego. I tam stoi mój Don Johnson, którego już tutaj trochę zrobiłam. Dalej yy, bawiłam się z nim. Jeszcze parę rzeczy mi tutaj zostało i też będę mogła mm, rzeźbić ogon już.
I zacząć sobie go malować. No tak, a w tym odcinku to by było w sumie na tyle. Ja jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za paczuszkę i za zainteresowanie. Jestem wdzięczna, serio, miło, bardzo mi. Tutaj jeszcze są modele, które aktualnie są na sprzedaż lub wymianę. Preferowałabym sprzedaż, bo kupiłam, słuchajcie, kupiłam moją wymarzoną Artist Resin, mój, mojego świętego grala od zawsze, odkąd w ogóle go zobaczyłam, a to naprawdę było kilka lat temu, jak zaczęłam się w ogóle, no, że tak powiem, interesować i dowiedziałam się, że jest coś takiego jak Artist Resin, jak go zobaczyłam i od tamtej pory to mój święty graal. I nigdy nie sądziłam, że uda mi się go zdobyć. I tak, jadą do mnie dwa, będą jechali, jeden jedzie już, a ten jeszcze nie, ale szykujcie się na un- unboxing dwóch y, arek w skali traditional i to będą unboxingi z moją <laughs> twarzą, więc można powiedzieć, że to będą spe- specjalne odcinki, bo bardzo rzadko coś takiego nagrywam, ale no po prostu muszę nagrać swoją reakcję na jednego i na drugiego. Pierwszy w ogóle nie był planowany, to był taki totalny random, powiem szczerze, za bardzo dużo kasy, no ale o tym później, ale no myślę, że warto. I on będzie najprawdopodobniej, no jeszcze myślę, że w tym miesiącu się uda. Więc nie mogę się doczekać. Część z Was już wie na pewno, ale część nie. Więc spokojnie, cierpliwości dowiecie się w swoim czasie. A tymczasem jeszcze raz dzięki za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i zapraszam do następnego odcinka, który będzie o tym customie, ale to jutro myślę dopiero. No, także w sumie tyle. Cześć!